Jarmark Dominikański. Czwartki, piątki i soboty. Proszę mnie nie szukać w niedzielę, bo ja w niedzielę nigdy nie pracuję, tylko sobie do kościoła idę rano, a potem odpoczywam, więc czwartki, piątki i soboty. Gdzie? Przy bramie straganiarskiej nad Motławą. Nie na Długiej w tym roku, na Długiej proszę mnie nie szukać. Nad Motławą, stoisko numer trzydzieści naprzeciwko bramy straganiarskiej. Książki moje podpisuję. Można pogadać sobie chwilę, jak kolejka za bardzo nie napiera, rano jest trochę mniejsza, to warto przyjść sobie rano, jak ktoś chce troszkę dłużej porozmawiać z panem Cejrowskim. No i Rąsia, zawsze jest Rąsia jeszcze. Bardzo lubię te spotkania z państwem. Proszę przychodzić na jarmark dominikański czwartki, piątki i soboty od dziewiątej do osiemnastej. Jestem. Bye! Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Ma pan ciepło tak jak u mnie, słyszałem, czyli zupełnie niepotrzebnie gorąco jest.
U mnie nie jest za bardzo gorąco, a jeszcze tu blisko morza to, proszę pana, wiatr tak świżdże, jak w Kieleckiem się kiedyś mówiło. I nie jest zbyt przyjemnie.
No, że nie świżdżę tylko na py, tak?
No tak. <laughs> I proszę pana...
Ale słyszałem, że w Polsce ogólnie, potraktowałem pana jak większość Polski, patrząc z daleka, że susze straszliwe i w całej Europie susze straszliwe i w związku z tym słowa sprzed miesiąca już chyba Jarosława Kaczyńskiego, że o, my w Polsce produkujemy więcej żywności niż jesteśmy w stanie przeżreć i eksportujemy i raczej kłopot z eksportem to jest nasz kłopot, więc głód światowy nam nie zagraża. Te jego gadki rolnictwo zweryfikowało bardzo szybko, bo nie było nawozów, czyli nie wysypali na czas, czyli urośnie dużo mniej na wyjałowionych ziemiach przyzwyczajonych do nawozów. No i jeszcze susza przyszła i to na całą Europę przyszła susza, to do tego piję trochę.
Nawozy są, panie Wojciechu, tylko one są bardzo drogie. To dzięki polityce naszego kochanego rządu i innych okolicznościach także, wspaniałego prezesa Narodowego Banku Polskiego.
No. Tak.
Ale proszę pana, rolnicy powinni zauważyć, to mądrzy ludzie są, że zjawiska pogodowe są takie, że coraz bardziej jest sucho, coraz mniej deszczu i powinni inwestować, proszę pana, zamiast, w, narażę się wielu rolnikom, w wypasione samochody, którymi się poruszają i inne takie dobra, na przykład w deszczownię, proszę pana, żeby nawadniać te pola albo w inny sposób.
To już panu odpowiem.
I co?
I nie wiem, czy to pana zmartwi, no, nie wiem, czy to pana zmartwi, czy pana ucieszy, ale y, bardzo utrudniło stawianie deszczowni to, co zrobił PiS i ustawa wodna.
I jajco, proszę pana, no.
Były dwie ustawy, które ja kontestowałem. Ustawa o obrocie ziemią nie spowodowała wywłaszczenia tych wielkich latyfundiów pod Koszalinem. Holendrzy produkują żywność i oni ją zabiorą do siebie, w razie czego jak będzie głód, spakują i zabiorą. I Niemcy mają ogromne połacie najlepszych ziem.
po P G R-owskich. Więc ta ustawa o ziemi nie spowodowała, że to zniknęło, tylko spowodowała, że jak ja bym chciał kupić następne trzydzieści hektarów, to mam duży kłopot z tym jako rolnik. I jeszcze ustawa wodna, która nakazuje zakładanie liczników na wszystkim. Oni już na rynnę chcą liczniki zakładać zgodnie z tą ustawą. Wody polskie to się jakoś tak nazywało. Więc jakie to są wody polskie, skoro PiS nimi zarządza i rolnik, który chciałby zrobić deszczownię, ma przeróżne utrudnienia, a na końcu się okazuje, że to załóż sobie licznik na studni, którą twój własny dziadek wywiercił, bo pompujesz za dużo wody.
Tak.
Pięć metrów sześciennych to dla gospodarstwa do wypicia, a powyżej to już licznik i proszę nam płacić za wodę.
No dobrze, to nie, nie, niech rolnik się złuży, proszę pana, w tej sprawie i niech państwo się no, stanie mądrzejsze, jeśli chodzi o takie kwestie, bo jak spojrzymy na kraje bardzo ciepłe, na taką Grecję na przykład, to tam by, proszę pana, nie mieli nic, by nie produkowali, gdyby nie deszczownie na przykład, ale produkują, a u nas jakoś to tak, no, wie pan, po rozum do głowy długo się przychodzi. No, słyszał pan o kwestii e, wiatraków, panie Wojciechu. Rząd ten, który teraz jest, tylko że w pierwszej kadencji, wydał różne rozporządzenia, ustawy i tak dalej, i tak dalej, nakazujące, że tam odległość od y, zabudowań musi wynosić, już nie pamiętam w tej chwili, chyba około dwóch kilometrów, co praktycznie, proszę pana, zamknęło sprawę tych y, siłowni wiatrowych. No i teraz zmienili to, proszę pana, wróciło do tego, co było dawniej. No absurdy totalne niestety. Na węgiel stawiamy i tyle.
No, ja bym był za.
Ja wiem, że pan jest, proszę pana, karboniarzem, tak.
Może, pan, może pana przekonam, bo e, tak, ja karboniarzem jestem.
No,
E, powinniśmy e, rozwijać technologię w kierunku coraz lepszy piec i coraz lepszy filterek na kominie, a nie rozwijać technologię, która nie da rady jeszcze przez wiele dziesiątków lat. Zużycie energii na naszym terenie przy rozwoju cywilizacji europejskiej, zużycie energii stale rośnie i ono rośnie szybciej niż stawianie wiatraczków. Więc nie jesteśmy w stanie na razie jeszcze przez dziesiątki lat nadrobić wiatrakami tego, co likwidujemy już teraz w piecach węglowych. Karboniarzem jestem, tak, ale nie takim, że chcę wąchać kopeć, bo rudnik pali kaloszami, tylko porządne piece mają być, ale na węgiel.
no właśnie. Tak. No tylko że to jest daleka droga do tego, żeby ludzie się zachowywali tak, żeby mieli porządne piece i żeby nie zanieczyszczali powietrza. Teraz można już palić z powodu inflacji, którą rząd spowodował wszystkim, bo zezwolili już na palenie jakimś tam miałem i czymś innym. No nasza nadzieja w atomie, moja nadzieja przynajmniej w atomie i moja nadzieja, że znajdzie się jakiś facet super mądry, który wynajdzie, wymyśli sposób na to, byśmy wodór odzyskiwali z naszego otoczenia, bo jest go pełno i wtedy mielibyśmy problem z głowy.
A ja bym liczył bardziej na e, inżyniera przedwojennego już nieżyjącego, że on może ma wnuka albo prawnuka i żebyśmy wrócili do małych elektrowni wodnych.
Których w drugiej Rzeczypospolitej nastawiano sporo. Przy jednej żył przez wiele lat mój wujek, który inżynierskie wykształcenie miał i nadzorował małą elektrownię na Kociewiu, na rzeczce postawioną. Nie było ogromnego spiętrzenia wody, to była mała elektrownia i można by takich elektrowni nastawiać wiele. Technologia jest, miejsca na rzekach są, część tych elektrowni polikwidowano albo upadły, albo nikt ich nie nadzorował. Można by wrócić do tego i ma pan prąd dla lokalnej społeczności. I, i czysty to by się Rudnikowi podobało, bo na rzeczce sobie.
Tak. Podobało mi się. Ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy były te elektrownie i rzeczywiście działały sprawnie, no ale później tak.
No. Ona działała po wojnie jeszcze wiele lat. Ja jako maleńki chłopiec jeździłem tam na porzeczki do tego wujka i to w Świeciu, proszę pana, tam było, czy gdzieś w pobliżu Świecia, miejscowości nie pamiętam. Wujek zmarł, elektrownia, poszliśmy w strojkę socjalizmu, miało być wszystko wielkie, a te małe to trąciło zawsze prywaciarstwem, bo musi jakiś jeden człowiek albo...
Tak, i wtedy da, da, dano domiar, proszę pana, nakazano odstawianie prądu do zakładów energetycznych.
Tak. No to ja bym wrócił, bo te śluzy istnieją, jakieś, wie pan, wybudowane betonowe różne organizmy istnieją, powstawiać nowe turbinki i niech się zacznie kręcić, bo to możemy zrobić dużo szybciej niż pańskie elektrownie atomowe. Kod LATO daje dwadzieścia procent zniżki od ceny koszul. Cejrowski kropka com łamane przez koszulę, kod LATO.
No to panie Wojciechu, do życia naszego, do tego, co się dzieje w Polsce. Co prawda to, o czym mówiliśmy, to też się dzieje, ale teraz z innego obszaru. Sejm przyjął kontrowersyjną ustawę o resocjalizacji nieletnich. Przeczytał pan, mam nadzieję, bardzo dokładnie to, co panu przesłałem.
E.
No i proszę pana, okazuje się, że rządzący nami ustawodawca chce no, zmienić podejście do młodzieży, która jest na bakier, proszę pana, z dyscypliną i z prawem.
Tak.
Okazuje się, że wymyślono, że już od dziesięciu lat wiekowa dolna granica wiekowa odpowiedzialności za demoralizację określona będzie na dziesięć lat. I jak się ma dziesięć lat, orzeczenie sądu do zakładu poprawczego i tam do dwudziestego czwartego roku życia taki młody człowiek będzie przebywał w tym zakładzie poprawczym.
Potencjalnie, no niekoniecznie może dostać taki wyrok, że od dziesięciu do dwudziestu czterech, czternaście lat w zakładzie to za grubsze przestępstwa.
Zmieniono potencjalnie, o, oczywiście. Tak. No i wprowadzono także, proszę pana, chce się wprowadzić przepisy dotyczące tego, jakich środków można używać w stosunku do młodych ludzi, środków takiego przymusu, więc kajdanki, kaftany bezpieczeństwa, pas obezwładniające chemiczne środki, paralizator, izolatka.
Tak. Tak.
Jak pan sądzi, panie Wojciechu, czy taka eskalacja, czyli podnoszenie kar, coraz więcej tych kar i obniżanie tego wieku, od którego można zostać ukaranym, to dobra droga?
Prawo reaguje z opóźnieniem dużym na zmiany w kulturze i w społeczeństwie. Obserwujemy Takie zmiany, że pod wpływem na przykład agresywnych gier komputerowych czy filmów młodzież coraz wcześniej zostaje przestępcami, wchodzi na drogę przestępczą, bo rodzice nie pilnują, bo szkoła jest bezwładna, wychowawców dobrych nie ma, nie ma szkoła w tej chwili żadnych kar, które mogłaby zastosować wcześniej, zanim się zdeprawuje taki młody człowiek. Natomiast obserwujemy przestępstwa nieletnich na poziomie dorosłych. No, obserwujemy zabójstwa robione przez kompletnie nieletnich. I teraz co? Czy pakujemy dwunastolatka, który zadźgał kogoś nożem, do więzienia dla dorosłych, bo popełnił dorosłe przestępstwo? To jest pytanie. Ja nie mam dobrej odpowiedzi ani tezy żadnej, tylko pokazuję problem. Dwunastolatek czy czternastolatki dwie podrzynają gardło swojej koleżance, poszło o chłopaka. Coraz młodsi ludzie dokonują coraz bardziej okrutnych przestępstw. No to tutaj ustawodawca poszedł w kierunku zakłady poprawcze, a nie więzienie dla takich przestępców. No i w tym zakładzie poprawczym, skoro zbrodnia była bardziej okrutna i dorosła, zaczynamy stosować bardziej okrutne restrykcje i metody wychowawcze.
Jeżeli dziesięciolatek, załóżmy, popełni takie przestępstwo, za które zostanie, nazwijmy to, skazany na pobyt w domu poprawczym do dwudziestego czwartego roku życia, czyli czternaście lat i tam będą dziesięciolatkowie, piętnasto-, dwudziesto- i dwudziestoczterolatkowie, to pan sądzi, że te czternaście lat, które tam spędzi od dziesiątego do dwudziestego czwartego roku życia, spowoduje, że on się zresocjalizuje w tym domu poprawczym? Ja uważam, absolutnie się nie z-, wręcz przeciwnie.
Nie, moim zdaniem, moim zdaniem nie, absolutnie nie, tu się z panem zgadzam. Ja postawię tezę bardziej radykalną od Rudnika.
No.
Moim zdaniem nie istnieje coś takiego jak resocjalizacja. Istnieją przeróżne nawrócenia, że człowiek się nawróci na dobrą drogę, niekoniecznie religijne, ale że w więzieniu pod wpływem jakiegoś psychologa czy obserwacji własnego życia więcej czasu ma, bo jest zamknięty, wychodzi z pewnego towarzystwa, że on swoje życie chce naprawić, to je naprawi. Natomiast nie istnieje moim zdaniem coś takiego jak resocjalizacja, czyli zamkniemy kogoś i wychodzi oczyszczony, grzeczny obywatel. To nie działa. Nie, nie, on się nie zresocjalizuje ani przez czternaście lat, ani przez dwa.
No więc właśnie, więc problem nie zostanie rozwiązany, ale wie pan, jedno mi się spodobało w, tych, w tym projekcie ustawy, to znaczy środki wychowawcze, które mogą mieć zastosowanie w szkole. Czytał pan, panie Wojciechu, takie środki. Pouczenie, ostrzeżenie ustne, ostrzeżenie pisemne, przeproszenie osoby pokrzywdzonej czy wykonywanie prac porządkowych na rzecz szkoły. Oczywiście nie dotyczy to jakichś tam przestępstw ściganych z urzędu i przestępstw skarbowych. Proszę pana, to przecież było w szkołach dawniej, nie wiem, czy teraz nie ma czegoś takiego?
No tak, ale, ale pańscy ludzie z lewicy, żeby zdobyć głosy wyborcze, Oraz ludzie udawanej prawicy, bo PiS to są socjaliści, czyli to czerwoni.
<laughs> Tak.
Ci wszyscy ludzie, żeby zdobyć głosy wyborcze, odwoływali się do miękkich serduszek, do takie, że no przecież nie można w szkole, jakżeż nauczyciel będzie linijką po łapach walił, to tak nie może być. I doszliśmy do sytuacji, w której nastąpiły inne czynniki w przyrodzie, typu agresywne filmy, młodzież nie widzi różnicy między filmem a rzeczywistością, walnę go. No walnę go nie tylko zeszytem, ale czymś twardym, bo mnie wku- wkurzył mnie. No i proszę pana, metody muszą iść za tym. Były kary w szkole, zlikwidowaliśmy je. To nie przyniosło dobrego skutku, bo się nie polepszyła nasza sytuacja, tylko się pogorszyła. No to wracamy do jakichś kar. Te kary, które pan wymienił, to w większości z kategorii zawstydzenie. Publiczne przeprosiny, to jest człowiekowi zawsze głupio, czerwieni się, nie chce przeprosić. Zmuszamy go, żeby przeprosił i to publicznie przed całą klasą. To jest wychowawcze. Roboty, a czemu ty tutaj zostałeś po szkole i zamiatasz? A, no bo karę dostałem. To, to są zawstydzenia i to są takie rzeczy, które może no, w zarodku zniszczą niektóre złe nawyki.
No, zaraz się zacznie, proszę pana, dyskusja, czy nieograniczane są prawa tych młodych ludzi, czy zachowane są wszelkie normy i jakiś tatuś albo mamusia się wkurzy, że jego dziecko zostaje po lekcjach i tam musi wykonywać prace porządkowe na rzecz szkoły, a mamusia albo tatuś przyjechali po to dziecko i problemów się pojawi znowu tyle, że padnie to, wie pan, w praktyce, tak sądzę.
Tak, i padnie, bo powinno przy okazji takiej reformy być coś takiego jak wybór szkoły przez rodziców. Żeby rodzic mógł przenieść dziecko do innej szkoły. I jedna szkoła się reklamuje, dajecie nam zezwolenie, walimy linijką po łapach. I wysyłacie trudniejszych swoich chłopców na przykład do takiej szkoły.
Tak.
Przykładem dobrym jest Trump, z którym jego własny ojciec nie mógł sobie poradzić, gdy Trump był nastolatkiem. I on go wysłał do ostrej szkoły kadetów, gdzie były mundury i reżim wojskowy. I Trump do dzisiaj chwali ten czyn ojca, mówiąc, ojciec sobie ze mną nie dawał rady, ja bym gangsterem został. No bo dosyć dobrze mieliśmy w domu, dosyć było bogato, ojciec mnie posłał do ostrej szkoły, tam mnie wytrenowali tak, że zostałem porządnym człowiekiem ostatecznie. Więc gdyby był wybór szkolny, a jak to zrobić w sytuacji, kiedy szkoła jest finansowana przez państwo, w sensie, że za darmo ma być? Bilet szkolny. Czyli rodzice dostają bilet, jak ten bilet zaniosą, czy czek, zaniosą do szkoły, to szkoła z Ministerstwa Edukacji dostaje przelew na tego ucznia. W wysokości takiej, jakiej przeliczono, że się należy za każdego ucznia w Polsce. I rodzice wtedy wymieniają szkołę. No ta szkoła jest zbyt delikatna, jakaś taka mięciutka, tęczowa, to posyłam syna do szkoły kadetów. I rodzice wtedy wybierają kary, jakie w tej szkole wolno stosować.
No tak, panie Wojciechu, u nas szkoły kadetów, czy tam jungów kojarzą się z ruskimi zza wschodniej naszej granicy, bo tam od prawie niemowlęcia można było dziecko oddać do takiej szkoły i było szkolone na no, robota wojskowego, tak bym to nazwał.
No wiem, no ale w Polsce mogły być szkoły katolickie, szkoły protestanckie, szkoła przyzakładowa górnicza skierowana bardziej na naukę zawodu dla takich, którzy niekoniecznie muszą mieć trzy lekcje fizyki w tygodniu, bo nie ogarniają, to dwie lekcje fizyki, żeby miał ogólne pojęcie i jakichś warsztatów więcej.
W Polsce te, w Polsce tak.
Można sobie wybrać, proszę pana, szkoły przeróżne, gdyby był bilet szkolny i gdyby one powstały.
No to zostawiamy młodych o starszych, jeżeli chodzi o prawo, zmiany, które się pojawiają.
Nie.
I tutaj wiele mi się podoba, panie Wojciechu, ale nie do końca. Sejm przegłosował ustawę zaostrzającą kary za najcięższe przestępstwa, wprowadzając między innymi karę bezwzględnego dożywocia oraz konfiskatę samochodów pijanym kierowcom. I tak jak pan tutaj przeczytał, panie Wojciechu, jeżeli kierowca będzie pijany, będzie mieć nie mniej niż półtora promila alkoholu we krwi, straci swój samochód, niezależnie od tego, czy spowodował wypadek drogowy, czy nie. Policja będzie mogła zająć samochód kierowcy na okres do siedmiu dni, następnie prokurator orzeknie zabezpieczenie go, a sąd obligatoryjnie przepadek pojazdu. No i teraz...
Ale sąd, sąd nie może obligatoryjnie niczego robić, bo wtedy nie rozsądza sporów.
No,
To urzędnik może obligatoryjnie zgodnie z przepisem.
nie, sąd może już, panie Wojciechu, obligatoryjnie, bez udziału stron podjąć taką obligatoryjną...
Ale to właśnie mówię, że i jak ja wiem, że sąd może, natomiast ja kwestionuję to rozwiązanie, bo sąd powinien za każdym razem rozsądzać sprawę indywidualną i chcemy mieć wszyscy prawo do obrony przed sądem, a nie sądy kapturowe.
Tak. No tak, no. No dobrze, tak. Ale wie pan, ile tu się... No oczywiście pojawi się problem. No proszę pana, jechał facet, załóżmy, miał dwa promile alkoholu we krwi, nie spowodował wypadku, samochód został zarekwirowany i się okazuje, że ten samochód on wziął, to jest samochód żony i samochód służbowy do tego, proszę pana, własność firmy Wojciecha Cejrowskiego w leasingu.
Tak. Tak. Tak.
No i co wtedy?
I nic, to jest nie jego samochód, w związku z tym nie przepada.
A, <laughs> no właśnie, czyli po pijanemu czyimś samochodem można będzie jeździć, to bezsensowna, bezsensowny wniosek.
Tak, czyli ta, ta ustawa promuje, ta ustawa promuje takie rozwiązania, kupujcie w leasingu, kupujcie na kredyt, kupujcie na firmę.
No.
To jest działanie w kierunku, żeby te firmy, które leasingują auta, więcej sobie zarobiły, bo oczywiście <laughs> teraz to każdy będzie chciał mieć auto w leasingu.
Żeby nie było to jego auto praktycznie.
Tak, żeby mu nie zabrali, to on, każdy będzie chciał mieć leasingowane, nikt nie będzie chciał mieć na własność.
No.
No i, o, i będzie jajco znowu. Kara powinna być osobista, nie przepadek mienia.
Tak.
Co to jest za rozwiązanie, że przepada samochód? No bogaty se kupi następny.
To jakby miał...
No jest, ale jest to dotkliwe, panie Wojciechu, jeżeli założymy, że facet, czy tam osoba, powiedzmy, żeby tu płci nie odróżniać, jedzie swoim samochodem i ma powyżej tego jeden i pół i zostaje schwytany przez policję, nie popełnił wypadku, jak się zabierze mu samochód, to jest to dotkliwa kara, proszę pana, bo no, no tak, nie każdemu będzie.
No, no jest dotkliwa, tylko gdzie jest równość? No dobra, ale gdzie jest równość wobec prawa? Ktoś jedzie gruchotem za trzysta złotych, to on się ucieszy, że mu zabrali, bo za utylizację na wysypisku. Ja miałem taki samochód, dlatego mówię.
No tak, no tak, to, to no.
Mia- miałem gruchota, którego ostatecznie dałem komuś w prezencie tam za przysłowiową złotówkę, sprzedałem tanio bardzo. On był nie wart kompletnie żadnych pieniędzy już. I nawet ube- ubezpieczenie nie chciało go wycenić, bo miał dwadzieścia lat i był gruchot. No jak mi zabiorą, to ja się tylko ucieszę, oni mają kłopot. A kto inny jeździ elektrycznym za czterysta tysięcy. To jest nierówność wobec prawa za to samo przestępstwo.
Ale tak, w ogóle no to wiadomo, że jeżdżenie po pijanemu to jest straszna sprawa, obojętnie czy się, no czy nie obojętnie, w wypadku się nie popełni, to trochę szczęścia jest, ale popełnia się przestępstwo, jak wypadek to już całkiem strasznie.
No ja bym zostawił dlatego karę więzienia, a nie te przepadki samochodu.
Tylko kara więzienia, ale, ale zastanówmy się na, jeszcze nad jedną taką rzeczą, panie Wojciechu, co najmniej.
No?
W Polsce zero zero, bo już powyżej to jest stan po użyciu alkoholu, a tam nietrzeźwość się określa powyżej zero przecinek pięć chyba, jak dobrze pamiętam. Czy powinno być od zero zero? W wielu krajach jest tak, że jest dopuszczalna norma jakaś tam zero trzy, zero cztery, zero pięć chyba nawet w niektórych krajach południowych.
Tak.
No ktoś wypił lampkę wina. Czy nie warto o tym dyskutować?
No a w, a w, a w Ameryce, w Stanach Południowych jest tak, że może pan się napić ile pan tylko chce, dlatego że ka- Nie, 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 nie.
Tylko żeby pan przeszedł test, tak.
Kara jest za dokonanie przestępstwa, czyli jeżeli popełni pan wykroczenie drogowe, a dodatkowo wykryją, że pan był pijany albo podpity, to wtedy kara jest mocniejsza, bo masz nie pić. Natomiast jeżeli pan jest naprany kompletnie, ale jedzie prawidłowo, to nie wolno pana zatrzymać, bo pan nie zrobił żadnego przestępstwa ani wykroczenia, więc nie, nie wolno pana ograniczać pańskiej swobody ruchu.
No tak, moglibyśmy tutaj jeszcze o szczegółach rozmawiać, ale nie mamy czasu, proszę pana. No, tak się jakoś porobiło w naszym kraju, wie pan, ja jeżdżę codziennie, większość naszych słuchaczy też, przypuszczam, samochodem. Nawiasem mówiąc, mamy teraz straszne tutaj koło Koszalina no, problemy, bo wszyscy grzeją nad morze i są takie korki, że to ho, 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 nigdy takich nie było jeszcze.
Ale to se drogi zbudujcie.
Polepszyło się, <laughs> no bo tak, zbudujcie te drogi. Ale panie Wojciechu,
No tak, no jak jest więcej chętnych do jazdy, to trzeba drogi budować, a nie narzekać, że się korki robią, tylko drogi budować trzeba. To prezydent miasta powinien zrobić dodatkowe drogi.
My mamy tutaj nie tylko prezydent miasta, nam to obiecali różni, proszę pana, i jedenastkę poprawiać tę drogę krajową, i szóstkę, ale ciągnie się to latami i jakoś no, końca nie widać, co przychodzi nowy rząd, to obiecuje nam, ale nie dochodzi do tego, żeby to zostało, proszę pana, wykonane.
No bo widzi pan, no, bo powinno być tak, że jak coś obiecał w poprzedniej kampanii, a kandyduje w następnej, to dopóki się nie wywiąże z poprzednich obietnic, to nie może kandydować.
Panie Wojciechu, ale kończąc to i kończąc dzisiejszą rozmowę, ja miałbym taką propozycję.
No.
Jeżeli schwyta się kogoś, kto jedzie po pijanemu, obojętnie czy spowodował wypadek, czy nie spowodował, a ma na przykład promil alkoholu we krwi, to zabiera mu się prawo jazdy na obligatoryjnie na dziesięć lat.
No.
Półtora promila na dwadzieścia lat, a powyżej, proszę pana, na zawsze. Czy to by nie było logiczne?
No to jeszcze zależy, jaka byłaby dopisana do tej pańskiej ustawy kara za jazdę bez prawa jazdy. No bo może mi się opłacać, wie pan, jak mi zabrali na dziesięć lat, prawdopodobieństwo, że mnie ktoś capnie, jest jakieś, ale nie jest jakieś kolosalne.
A, bo później, jak mówi pan, jakby zabrano?
No to jeżdżę sobie bez prawa jazdy.
No tak.
Mieliśmy przypadki, nie chcę teraz nazwiska złego użyć, ale tych z telewizji gości, którzy całe lata jeździli bez prawa jazdy.
Tak, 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 którzy latami, ca-, całymi latami. Ma pan rację, tu jest problem, proszę pana, no
Poza tym jesteśmy w ramach Unii. Jak panu zabiorą w Polsce, to pan może sobie wyrobić w Czechach.
to prawda i taki, tacy są, proszę pana, którzy boją się,
No, ja sam mam, proszę pana, całą, mam talię praw jazdy. Jak mnie zatrzymują, to ja mówię, pan chce meksykańskie, peruwiańskie, bo mam peruwiańskie, mam na autobus, a meksykańskie na ciężarówkę. Które podać?
nie wiem jak to jest teraz, chyba w systemie pan jest, panie Wojciechu, tym komputerowym policjantów i tam oni mają, że ma pan polskie prawo jazdy, a jakby pan nie miał, no to wtedy by się zainteresowali, czy ma pan meksykańskie, czy jakieś inne. To wszystko jest teraz skomputeryzowane.
No ale no widzi pan, no zabrali mi w Polsce, wyrobiłem sobie legalne w Niemczech i w ramach Unii mogę se jeździć. I co?
Nie znam się na tym, ale i, proszę pana, jest tak, że jakoś ostatnio zauważam mało policjantów. No wspomniałem przed chwilą, że u nas korki straszliwe i tak dalej.
No bo gorąco, no, no gorąco jest, to siedzą w kli-, siedzą w środku.
No gorąco. I siedzą gdzieś tam, a trzeźwości to już nie trafiłem na kontrolę trzeźwości przed pandemią. Później mówili, że pandemia przeszkadza, bo tam te ustniki i tak dalej, i tak dalej. Teraz tego nikt nie kontroluje, chyba że dojdzie do jakiegoś nieszczęścia. Rozgadaliśmy się na ten temat. Musimy kończyć dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.